Deszcz kropił delikatnie, jakby nie chciał przeszkadzać ludziom w ich pośpiechu. Ulice Warszawy tonęły w szarym poranku, pachniało kawą, asfaltem i chłodem. Eliza Wójcik, kobieta o nienagannym makijażu i płaszczu w kolorze kości słoniowej, stukała obcasami po chodniku. W jednej ręce trzymała telefon, w drugiej torebkę wartą więcej niż pensja jej sprzedawczyni. Proszę przyspieszyć produkcję. Klientka z Monachium nie będzie czekać, syknęła do słuchawki. I błagam, żadnych błędów jak ostatnio. Kiedy przechodziła przez plac, ktoś delikatnie pociągnął ją za rękaw. Mała dziewczynka, może 10-letnia, z oczami większymi niż twarz i włosami związanymi w warkoczyk, stała przed nią. W dłoniach trzymała jedną, maleńką, białą stokrotkę. O, proszę pani, kupi pani kwiatka dla mojego braciszka. On wierzy, że anioły słuchają, kiedy ludzie są dobrzy. Eliza spojrzała na nią z chłodem. Dziecko, ja nie mam czasu na takie rzeczy. Idź do domu, zanim ktoś pomyśli, że żebrzesz. Dziewczynka cofnęła się, a stokrotka wypadła z jej dłoni i potoczyła się po chodniku, lądując pod butem Elizy. Kobieta nawet się nie zatrzymała. Kilka godzin później w biurze jej asystentka włączyła telewizor. Widziała pani tę akcję charytatywną? Dzieci z fundacji Kwiat dla Anioła sprzedają kwiaty, żeby pomóc chorym rówieśnikom. Na ekranie pojawiło się zdjęcie. Mała dziewczynka z tym samym warkoczykiem, ta sama, którą Eliza odpędziła. Pod spodem podpis: Lena sprzedaje kwiaty, by uratować życie brata. Świat Elizy na sekundę przestał istnieć. Czuła, jak coś ściska jej gardło, a w oczach pojawia się pierwszy od lat łzy. Wtedy zrozumiała, to nie była stokrotka, to było serce, które właśnie podeptała. Poranek był zimny i pełen dźwięków miasta. Klaksony, rozmowy, szum wiatru między wysokimi budynkami. Eliza siedziała w swoim butiku przy Nowym Świecie, otoczona zapachem nowych ubrań i perfum. Na jej twarzy nie było emocji, tylko perfekcja. Wydawało się, że nic nie potrafi jej dotknąć. Telefon zadzwonił. Elizo, klientka z Berlina zrezygnowała. Mówi, że czuje się oszukana. Głos w słuchawce drżał. To niemożliwe. Jej ton był zimny. Niczego nie zawaliłam. To ludzie wokół mnie nie potrafią pracować. Rozłączyła się gwałtownie. Otworzyła komputer, przeglądając wiadomości, by choć na chwilę odsunąć od siebie gniew. Na stronie lokalnej fundacji pojawił się artykuł o dziewczynce, która sprzedaje kwiaty, by ratować chorego brata.
Zdjęcie było rozmazane, ale wystarczyło jedno spojrzenie, by Eliza poczuła, że serce zamarło. To była ona, dziewczynka z placu. Przez kilka minut wpatrywała się w ekran. Potem z westchnieniem zamknęła laptop. To nie moja sprawa, wyszeptała. Nie mogę pomagać wszystkim dzieciom z ulicy. Jednak obrazy nie znikały. Maleńka dłoń, stokrotka, oczy pełne nadziei. Po południu, gdy wyszła z pracy, zaczęło padać. Ulica, którą codziennie przechodziła, wyglądała inaczej, jakby była bardziej cicha, bardziej prawdziwa. I wtedy zobaczyła ją znowu. Lena stała pod daszkiem sklepu z mokrymi włosami, trzymając w dłoniach kilka zniszczonych kwiatków. Nikt nie zwracał na nią uwagi. Eliza zatrzymała się. W sercu poczuła ukłucie. Zanim zdążyła podejść, podjechał radiowóz. Policjant wysiadł i pochylił się nad dziewczynką. Nie możesz tu sprzedawać, maleńka. Gdzie masz rodziców? Lena spuściła głowę. Nie mam, tylko brata, on jest chory. Ja tylko chciałam pomóc. Policjant westchnął i odprowadził ją do samochodu. Eliza stała w cieniu z drżącymi dłońmi. W jej oczach po raz pierwszy od lat pojawił się strach. Nie przed stratą, przed sobą samą. 3 dni później Eliza nie mogła już spokojnie pracować. Każdy dźwięk telefonu, każdy klient przypominał jej głos dziewczynki. Dla mojego braciszka. Postanowiła ją odnaleźć. Nie wiedziała po co. Może żeby odkupić winę, może tylko po to, by zobaczyć, czy wszystko z nią dobrze. Po pracy pojechała na Pragę, tam, gdzie mieściła się siedziba fundacji Kwiat dla Anioła. W biurze przyjęła ją młoda wolontariuszka, zmęczona, ale serdeczna. Szukam dziewczynki z warkoczykiem. Lena. Sprzedaje kwiaty. Głos Elizy drżał. Kobieta spojrzała na nią uważnie. Lena? Tak, znamy ją. Jej brat Michał jest jednym z naszych podopiecznych, ale dziś jest w szpitalu, stan ciężki. Eliza poczuła, jak serce uderza mocniej. Czy mogłabym zobaczyć ją? Wolontariuszka zawahała się. Rodzina nie lubi gości, ale może pani spróbować. Szpital Świętej Anny, oddział pediatryczny. W szpitalu pachniało środkami dezynfekcyjnymi i ciszą. Eliza szła powoli korytarzem, słysząc tylko echo własnych kroków. W jednym z pokoi przez szybę zobaczyła dziewczynkę siedzącą przy łóżku chłopca. To była ona, Lena. W dłoni trzymała mały wazonik z jedną stokrotką. Szeptała coś cicho, jak modlitwę.
Eliza zrobiła krok do przodu, ale zatrzymała się. Nie wiedziała, co powiedzieć, jak poprosić o przebaczenie dziecko, które tylko chciało pomóc bratu. Drzwi otworzyły się cicho. Proszę pani, zgubiła się pani? Spytała Lena, zauważając ją. Eliza zamarła. Nie, ja widziałam cię kiedyś na ulicy. Jej głos był cichy jak szept. Chciałam cię przeprosić. Dziewczynka wstała, patrząc na nią ostrożnie. Nie musi pani, ja się nie gniewam. Mama mówiła, że ludzie czasem nie mają czasu na dobro. Te słowa uderzyły Elizę jak grom. Uśmiechnęła się przez łzy, a Lena podała jej stokrotkę. Weź pani, mój brat mówi, że kiedy ktoś zmienia serce, anioł to widzi. Eliza przyjęła kwiat, nie mogąc wydobyć głosu. Wtedy zrozumiała, że to spotkanie nie było przypadkiem. Eliza wróciła do domu późnym wieczorem. W dłoni wciąż trzymała stokrotkę od Leny. Patrzyła na nią długo, jakby ten mały, biały płatek mógł odpowiedzieć na wszystkie pytania, które przez lata spychała w głąb siebie. W nocy nie mogła zasnąć. W głowie wciąż słyszała słowa dziewczynki. Mama mówiła, że ludzie czasem nie mają czasu na dobro. Czy to właśnie z nią się stało? Kobieta, która kiedyś marzyła o pomocy innym, teraz przeliczała każdy gest na pieniądze i wizerunek. Następnego dnia wróciła do szpitala. Chciała porozmawiać z Leną, zapytać o brata, może coś zrobić. Ale gdy weszła na oddział, łóżko Michała było puste. Pielęgniarka spojrzała na nią z troską. Chłopiec jest w sali intensywnej terapii. Stan krytyczny. Eliza zamarła. Wtedy podbiegła do niej Lena. Jej oczy były czerwone od płaczu. On śpi już 2 dni, wyszeptała. A ja nie mam więcej kwiatków do sprzedania. Anioł może nie usłyszy. Eliza uklękła przy niej i wzięła jej dłonie. Anioły nie potrzebują kwiatów, Lena. One słyszą serce. Dziewczynka spojrzała na nią niepewnie. Ale ja już nic nie mam. Eliza wzięła głęboki oddech. Masz mnie, powiedziała to, nie wierząc, że te słowa naprawdę wyszły z jej ust. Wieczorem, wracając z fundacji, Piotr Nowak, dziennikarz, którego Eliza znała z dawnych lat, zauważył ją wychodzącą ze szpitala. Elizo, ty tutaj? Zapytał zaskoczony. Pomagam pewnej dziewczynce. Jej głos był spokojny, inny niż dotąd. Piotr uśmiechnął się lekko. Ty pomagasz? To bym chciał zobaczyć. Może wreszcie zobaczysz, odpowiedziała i odeszła w deszczu, trzymając w dłoni kolejną stokrotkę, którą Lena wsunęła jej do kieszeni. Nie wiedziała, że ta noc przyniesie coś, co na zawsze zmieni jej życie. Poranek był cichy, niemal nierzeczywisty.
Szpital Świętego Anny tonął w zapachu kawy i środków dezynfekujących. Eliza przyszła wcześnie, zanim personel rozpoczął obchód. W dłoni niosła bukiet stokrotek. Weszła do sali intensywnej terapii, gdzie leżał Michał. Małe ciało podłączone do aparatury, rytmiczny dźwięk monitora, pulsująca cisza. Lena siedziała obok, trzymając brata za rękę. Przyniosłam kwiaty, wyszeptała Eliza. Dla niego? Spytała dziewczynka, nie podnosząc wzroku. Dla was obojga! Usiadła przy niej. Przez chwilę milczały. Potem Lena odwróciła głowę. Wtedy na ulicy, kiedy pani nie chciała kupić kwiatka, myślałam, że może jestem nieważna, że nikt nie słucha. Ale brat powiedział, że nawet jeśli ktoś depcze kwiat, on wciąż pachnie. Eliza poczuła, jak łzy pieką ją w gardle. Lena, ja byłam zła, ślepa. Myślałam, że świat to tylko praca i sukces. Ale to nieprawda. Dziewczynka wzruszyła ramionami. Mama mówiła, że ludzie czasem potrzebują burzy, żeby zobaczyć słońce. W tym momencie do sali wszedł lekarz. Jego twarz była poważna. Dziewczynko, musisz iść na chwilę do poczekalni. Twój brat potrzebuje spokoju. Lena spojrzała na Elizę z paniką. On się obudzi, prawda? On zawsze mówi, że musi zobaczyć panią z kwiatkiem. Eliza wzięła ją w ramiona mocno, z czułością, jakiej nie czuła od lat. Obudzi się, skarbie, obiecuję ci. Kiedy drzwi się zamknęły, Eliza została sama z chłopcem. Patrzyła na jego twarz i szeptała. Nie znam cię, a jednak czuję, jakbym znała. Przepraszam, że wcześniej odwróciłam wzrok. Gdybyś wiedział, jak żałuję. Zza szyby pielęgniarka widziała, jak kobieta o eleganckim wyglądzie pochyla się nad dzieckiem i płacze. Po raz pierwszy od lat Eliza nie myślała o sobie. Myślała tylko o jednym, żeby chłopiec otworzył oczy. Minęły 2 dni. Michał wciąż spał, a Lena nie opuszczała szpitala. Eliza przychodziła codziennie, przynosząc zupy, czyste ubrania, a nawet zabawki dla innych dzieci z oddziału. Personel patrzył na nią z niedowierzaniem. Kobieta, którą znano z chłodu i dystansu, teraz siedziała godzinami na plastikowym krześle, trzymając małą dziewczynkę za rękę. Pewnego popołudnia Lena zasnęła. Eliza wyszła na korytarz, gdzie czekał Piotr, dziennikarz. Widzę, że zostałaś tu na dobre, powiedział spokojnie. Może próbuję naprawić coś, co zniszczyłam, odparła cicho. Nie tylko ty. Wszyscy coś gubimy po drodze, ale nie każdy ma odwagę wrócić. Eliza uśmiechnęła się blado. Wiesz, Piotr, ja nawet nie wiem, jak wygląda przebaczenie.
Mężczyzna spojrzał na nią z ciepłem. Czasem to nie słowo, tylko gest, a może po prostu stokrotka. Wieczorem Lena obudziła się i spojrzała na Elizę. Pani przyszła znowu? Tak, bo obiecałam, że nie zostawię was samych. A pani już się nie gniewa? Zapytała nagle. Na kogo? Na siebie. Mama mówiła, że gniew na siebie to najcięższy kamień w sercu. Te słowa sprawiły, że Eliza poczuła, jak coś w niej pęka. Objęła dziewczynkę mocno, jak matka, której nigdy nie była. Wybacz mi, Leno, za tamten dzień, za to, że byłam kimś, kogo sama bym kiedyś nie poznała. Dziewczynka położyła jej dłonie na policzkach i szepnęła: już dobrze. Brat mówił, że pani serce się zmieniło. A jak serce się zmienia, to Bóg też się uśmiecha. Eliza nie umiała nic powiedzieć. Płakała cicho, a Lena wtuliła się w nią jak w kogoś bliskiego. Za szybą pokoju ktoś postawił świeży bukiet stokrotek. Nikt nie wiedział, kto je przyniósł. Ale obie czuły, że to znak. Poranek był jasny, pełen cichego światła, które wlewało się przez okna szpitala. Michał wciąż leżał bez ruchu, ale jego twarz wydawała się spokojniejsza. Lena siedziała przy łóżku, głaszcząc jego dłoń. Eliza przyszła jak zawsze, z kubkiem gorącej herbaty i cichym uśmiechem. Dzisiaj przyniosłam coś specjalnego, powiedziała. Mały dzwoneczek. Jeśli Michał się obudzi, usłyszy go i pomyśli, że to anioł. Dziewczynka uśmiechnęła się, a w jej oczach po raz pierwszy od dni błysnęła iskra nadziei. On lubi anioły. Mówi, że każdy dźwięk dobra brzmi jak skrzydła. Eliza usiadła przy łóżku chłopca. Czuła, że coś się w niej zmienia z każdym oddechem, jaki słyszała. Nagle Lena wstała, pobiegła do okna i zawołała: Proszę pani, pada, znowu! Deszcz bębnił o szybę, łagodny, ciepły. Eliza spojrzała na krople, które tańczyły po szkle i przypomniała sobie tamten dzień, krzyk, pośpiech, dziewczynkę z kwiatkiem, który zniszczyła. Teraz to samo niebo wydawało się płakać z nią, ale łzami oczyszczenia, nie żalu. Nagle usłyszeli delikatny dźwięk. Dzwoneczek, który Eliza powiesiła nad łóżkiem, drgnął. Lena podbiegła. On się ruszył! Krzyknęła. Michał otworzył oczy. Powoli, jakby światło było zbyt jasne. Lena, wyszeptał. Słyszałem anioła. Dziewczynka zakryła usta dłonią, a łzy potoczyły się po jej policzkach. Eliza stała obok, nie mogąc powstrzymać płaczu. To był cud. Nie jej zasługa, nie jej siła, ale jakby sama nadzieja przyszła w postaci dźwięku, deszczu i stokrotki. Kilka godzin później, gdy chłopiec już spokojnie spał, Lena podała Elizie wazonik z kwiatkiem. Teraz pani go zatrzyma, bo pani też już ma anioła.
Eliza wzięła stokrotkę, a w jej oczach pojawił się uśmiech, jakiego nikt nie widział od lat. Nieperfekcyjny, niewyćwiczony, prawdziwy. Wieczór był ciepły, pachniał mokrym asfaltem i lipą. Szpital ucichł, a na oddziale paliły się tylko nocne lampki. Eliza siedziała przy oknie, patrząc na odbicia świateł w kałużach. W dłoni ściskała dokumenty, zgodę na pokrycie kosztów leczenia, listy do fundacji, wypowiedzenie dla menedżera butiku, który latami robił to, czego chciała, bez pytań. Drzwi uchyliły się cicho. Wszedł Piotr. Trzymał teczkę, jakby niósł w niej czyjeś serce. Znalazłem coś, powiedział bez wstępów. Pamiętasz tę decyzję o wynajmie kamienicy? Przez nią fundacja musiała przenieść magazyn i prawie straciła darczyńców. Podpis właściciela to twój. Eliza poczuła, jak ziemia obsuwa się pod stopami. Myślałam, że to tylko transakcja, liczby, terminy. Nie widziałam ludzi. Piotr usiadł naprzeciw. Może pora, żeby ktoś to zobaczył naprawdę. Nie w artykule, w tobie. Wtedy do sali zajrzała Helena, starsza sąsiadka Leny. Przyniosła termos z herbatą. Zatrzymała się w pół kroku, przypatrując się Elizie. Ty, zmrużyła oczy. Ty nie jesteś z tego świata luksusu, co? Ja cię pamiętam. Twoja mama szyła u nas w bramie. Zawsze dawała dzieciom po cukierku, jak miała, a ty nosiłaś w kieszeni stokrotki. Słowa uderzyły ją jak dzwon. Zapomniane drzwi w głowie otworzyły się na oścież. Małe podwórko, maszyna do szycia, ciepła dłoń matki i młodsza siostra Ania, która chorowała, a ona przysięgała wszechświatowi, że kiedyś kupi jej cały świat. Ania nie doczekała. Stokrotki zostały. Eliza skinęła powoli. Tak, uciekłam stąd. Zmieniałam nazwisko, adresy, siebie i zgubiłam to, co najprostsze. Helena podeszła bliżej. Dziecko nie wraca się po medal, wraca się po serce. W tej samej chwili w korytarzu rozległ się śmiech Leny. Michał już spał, a dziewczynka biegła do nich z kubkiem kakao. Zatrzymała się przy Elizie, jakby wyczuwała ciężar jej myśli. Niech pani nie płacze. Jej głos był miękki. Jak się zapomina drogę, anioł daje znak. Pani dostała dużo znaków. Eliza przykucnęła, by być z nią na równi. Leno, ja kiedyś też byłam tobą i też wierzyłam, że stokrotki potrafią zatrzymać czyjś ból. Nie uratowałam wtedy siostry, ale może dziś mogę uratować ciebie i Michała. Dziewczynka uśmiechnęła się nieśmiało. To nie o ratowanie chodzi, tylko o bycie razem. Piotr odchrząknął. Jutro jest konferencja właścicieli kamienicy. Możesz oddać przestrzeń fundacji, wycofać tamtą decyzję publicznie, bez maski. Eliza wstała. W oczach miała jasność, której dawno w sobie nie widziała. Zrobię to, a butik sprzedam.
Niech zamieni się w miejsce kwiatów i darów, w miejsce, gdzie stokrotka znaczy więcej niż cena. Na korytarzu zawiał przeciąg i zadźwięczał dzwoneczek nad łóżkiem Michała. Lena spojrzała w górę, jakby coś rozumiała nad swoim wiekiem. Słyszy pani? Skrzydła. Eliza uśmiechnęła się przez łzy. Jutro usłyszą je wszyscy. A jednak w głębi korytarza ktoś już czekał. Dziennikarz konkurencyjnej redakcji ze zdjęciem Elizy sprzed lat i pytaniem ostrym jak nóż. Jutro nie będzie tylko o kwiatach, będzie o prawdzie. Dzień konferencji był chłodny i jasny. W sali, gdzie zwykle podpisywano kontrakty warte miliony, panowała dziś cisza innego rodzaju, tej, która poprzedza prawdę. Eliza siedziała przy stole obok Piotra i przedstawicieli fundacji. W dłoni trzymała jedną stokrotkę, małą, delikatną, taką samą, jaką kiedyś podeptała. Reporterzy szepczeli między sobą. Jeden z nich, z konkurencyjnej redakcji, pochylił się nad mikrofonem. Pani Wójcik, czy to prawda, że to pani decyzje finansowe doprowadziły do problemów Fundacji Kwiat dla Anioła? Eliza spojrzała na niego spokojnie. Tak, to prawda. Jej głos był pewny, choć łagodny. Byłam człowiekiem, który patrzył na liczby, nie na twarze, na zysk, nie na życie. Ale ktoś przypomniał mi, że jeden kwiat potrafi zmienić więcej niż 1000 kontraktów. W sali zapadła cisza. Wtedy weszła Lena, w prostym płaszczu, z dłońmi ubrudzonymi farbą po zajęciach w fundacji. Podeszła do Elizy i postawiła przed nią wazonik z białymi stokrotkami. To dla pani? Powiedziała cicho, bo pani też się obudziła. Eliza pochyliła się, a w jej oczach błyszczały łzy. Dziękuję, Leno, nie wiem, czy zasługuję. Wszyscy zasługują, jak zaczynają od nowa, przerwała dziewczynka. Reporterzy fotografowali tę scenę, ale tym razem Eliza nie czuła się naga pod błyskiem fleszy. Czuła spokój. Podpisała dokument, który oddawał budynek butikowy na rzecz fundacji. Od dziś to miejsce nie będzie sprzedawać sukienek, będzie rozdawać nadzieję. Po konferencji wyszła na zewnątrz. Niebo było ciężkie, zapowiadało deszcz. Piotr stanął obok niej, w kieszeni miał zgnieciony notatnik. Myślałem, że uciekniesz. Już nie uciekam, odpowiedziała. Uciekłam raz, kiedy byłam dzieckiem. Teraz wracam. W tym momencie z oddali biegła Lena, śmiejąc się. W rękach trzymała Michała. Chłopiec już chodził, blady, ale uśmiechnięty. Pani Elizo, zawołał. Wie pani, co dziś mówił anioł? Co takiego? Że jak stokrotka rośnie po deszczu, to znaczy, że ktoś się nauczył kochać. Eliza przyklękła i przytuliła dzieci. Krople deszczu zaczęły spadać z nieba dokładnie tak, jak w tamten pierwszy dzień. Tylko teraz nikt nie uciekał. Trzymali się razem, troje ludzi, których połączył jeden kwiat i jedno słowo – przebaczenie.